Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na Jeśli lubisz to, polubisz też to. I sprawa wygląda tak, że nie jestem pewna, czy ja tych niektórych par tutaj już gdzieś nie poruszałam. Natomiast stwierdziłam, że skoro ja tego nie pamiętam, to pewnie Wy też nie będziecie pamiętać, czy już był taki odcinek z tymi trzema parami. Bo z dwiema na pewno nie, bo dokładałam je, nie wiem, myślę, że w przeciągu ostatniego miesiąca do tego zestawienia. Natomiast standardowo o co chodzi w tym filmie? Mamy tutaj pary, jedna z tych par jest parą film-książka, a reszta to są pary książkowe, które moim zdaniem mogą Was zachęcić do przeczytania drugiej z nich. Bo raczej jest tak, że jedna z nich jest bardziej popularna. I powiem od razu tak, że gdybym mówiła nieskładnie, to jest to spowodowane również tą temperaturą. Uważam, że w takich temperaturach nie powinno się nagrywać filmów, to jest po prostu dramat, bo jest godzina 9, a mamy 27 stopni. Także wszelkie zażalenia do pogody, nie do mnie. A teraz Was zapraszam. I pierwsze zestawienie będzie właśnie zestawieniem książka-film. Chodzi tutaj oczywiście o film Na noże. Ja pamiętam, że o tym na 100% mówiłam na kanale, że ten film jest bardzo mi przypomina książkę, która jest skierowana raczej do młodszych czytelników i to są Swiftowie. Film Na noże jest historią rodziny, w której to umiera jeden starszy z jej członków, no i musimy dojść do tego, co się wydarzyło. To jest trochę w takim przekonaniu taki bardzo raczej cozy comedy, cozy mystery, niż jakiegoś tam, nie wiem, przerażającego dochodzenia albo takiego, które by trzymało nas w napięciu. Raczej w stylu Agaty Christie mam wrażenie, trochę tak traktujemy to morderstwo z przymrużeniem oka, ale naprawdę jest to angażujące. I podobnie jest w Swiftach. Mamy tutaj zagadkę, zamęt, zbrodnię, z tym, że rozwiązywana zagadka jest przez tam, nie wiem, 11-letnią dziewczynkę. Już teraz nie pamiętam, ile ona miała lat. Natomiast młodą dziewczynkę, która po prostu chce dojść do tego, co tam się wydarzyło, jakie były te wszystkie zagadki. Są tutaj też takie informacje, które na pewno spodobają się młodszym czytelnikom, bo są i o takich herbatkach, i o... No, bardzo charakterystyczni są ci członkowie rodziny. Dobrze się po prostu śledzi ich poczynania. No i tutaj są również ilustracje, co na pewno spodoba się młodszym czytelnikom. Natomiast to było takie, pamiętam, skojarzenie, które nie tylko mi przyszło na myśl przy okazji czytania tej książki, bo pamiętam, że promocję wtedy robiłam jeszcze z Olą Książkowym Freakiem i ona też miała bardzo podobne przekonanie, że te Na noże i Swiftowie to są takie dosyć podobne twory, tylko docelowo dla trochę innych odbiorców, ale myślę, że jeżeli jesteście starsi i czytacie książki dla młodszych, to Swiftowie też Was zaangażują. Ja bardzo dobrze tą książkę wspominam. Naprawdę to była świetna rozrywka. I żebyście się nie zdziwili, że ona jest taka gruba, ma bardzo dużo literki w środku. Jakby było mi za zimno, to jeszcze mam ciepłą kawę, no nie?
Ale cóż, kolejna para to będzie dosyć nietypowa para, dlatego że jedna z tych książek mi się dosyć mocno nie podobała. Są to książki docelowo dla czytelnika 9+, coś takiego. I pierwsza książka to jest Baśniobór Brandona Mulla, a druga książka to Alcatraz kontra bibliotekarze Brandona Sandersona. I pamiętacie pewnie, jakie było moje rozczarowanie, kiedy słuchałam audiobooka właśnie Sandersona i jak mnie ta książka rozczarowała. Nie ukrywam, może tutaj wpływ miał sam audiobook, bo lektor, który go czytał, nie jest moim ulubionym i to mogło też na pewno wpłynąć na mój odbiór. Ale też sama historia nie do końca mnie przekonała, jednak Brandona Sandersona uwielbiam w wykonaniu dla dorosłych, a niekoniecznie dla dzieci. Obie te serie składają się z 5 tomów, wszystkie tomy są wydane już w języku polskim, obie są raczej już starsze, więc na pewno w bibliotekach je dorwiecie. Baśniobór, wielokrotnie mówiłam o tej serii na kanale, jeden z moich ulubionych autorów, co też przy każdej możliwej okazji podkreślam, plot twisty tworzy lepsze niż niektórzy pisarze fantastyki dla dorosłych. Mamy tutaj historię rodzeństwa, które jedzie do swoich dziadków, u których rzadko bywali, na wakacje, spędzić tam po prostu czas. Okazuje się, że dziadkowie są strażnikami Baśnioboru, takiego magicznego miejsca, które ma swoje tajemnice. No i my tutaj jakby śledzimy ich losy, które później są rozwinięte w Smoczej Straży i widziałam dzisiaj rano na Instagramie, że będzie również taki dodatek do serii Baśnioboru, bo w Baśnioborze poznajemy takich dwójkę bohaterów, bardzo takich trochę głupiutkich, śmiesznych na pewno, którzy będą mieli swoją książkę, ich opowieści, ich przygody. Także bardzo się na to cieszę, już się nie mogę doczekać. No i tak jak mówię, Baśniobór ma swoją kontynuację w Smoczej Straży. Trzeba czytać jedno po drugim, dlatego że inaczej możecie po prostu nie ogarnąć, co tam się wydarzyło. No i Baśniobór też jest fajną książką, dlatego że mam wrażenie, że ona dorasta z czytelnikiem. Ona jest coraz bardziej taka rozwinięta, dopracowana z każdym kolejnym tomem. A jeśli chodzi o Alcatraza, to mamy tutaj historię chłopaka, który, z tego co pamiętam, on jest taką... Jemu wiele rzeczy nie wychodzi, że wszystko, czego się chwyta, to zawsze psuje. I to jest jeden z takich mocnych elementów w tej książce, że on się ma za taką ofiarę losu. To też oczywiście potem jest gdzieś poruszone. No i dostaje od rodziców w spadku, bo jego rodzice nie żyją, worek z piaskiem. I tutaj rozgrywa się cała akcja związana z bibliotekarzami, którzy chcą po prostu łypią na jego życie. Tak jak mówię, raczej bym czytała ją w papierze, gdybym drugi raz się miała na to zdecydować i myślę, że czytelnikom młodszym się jak najbardziej spodobają te książki.
Ja niestety tutaj też wymagałam za dużo, bo wzięłam tę książkę jakby przez Brandona Sandersona, a się okazało, że trzeba było na nią trochę inaczej popatrzeć mimo wszystko. O kolejnej parze też Wam już mówiłam na kanale przy okazji mojego czytania Tam, gdzie słońce złoci liście, bo to jest właśnie pierwsza z tych książek. Jest to literatura piękna, natomiast ona mi bardzo mocno swoim stylem i swoją obrazowością przypominała Gdzie śpiewają raki. I oczywiście Gdzie śpiewają raki jest bardziej thrillerem, może nawet nie thrillerem, ale książką, literaturą obyczajową, piękną, z wątkiem lekko kryminalnym, bo mimo wszystko mamy tutaj śmierć, śmierć chłopaka i dochodzimy do tego, kto to zrobił, dlaczego to zrobił. No i oczywiście główne podejrzenie trafia na naszą główną bohaterkę, która jest trochę takim wyrzutkiem, została porzucona przez swoich rodziców i my obserwujemy jej życie gdzieś właśnie z tą zagadką w tle. No bo jako, że ona jest takim najłatwiejszym po prostu, najłatwiej jest z niej zrobić ofiarę tego, ofiarę, może nie ofiarę właśnie, najłatwiej jest z niej zrobić właśnie zabójcę, no bo też jest takim wyrzutkiem społeczeństwa. A jeśli chodzi o Tam, gdzie słońce złoci liście, to to jest dużo bardziej już literatura obyczajowa. Mamy tutaj mocny obyczaj, ale też mamy właśnie takich wyrzutków, osoby, które są poza marginesem społeczeństwa, aż tu pewnego dnia chcą się gdzieś tam w to społeczeństwo wpasować. Nie jest to takie proste, jakby się mogło wydawać, no i dzieją się różne dziwne inne rzeczy. Mi one siebie nawzajem klimatem bardzo przypominały, co tutaj też może być zgubne, bo nie wiem, bo jeżeli się nastawicie na coś tak popularnego i coś tak chwalonego, nagradzanego, jak Gdzie śpiewają raki, to się prawdopodobnie rozczarujecie. Natomiast ja nie spodziewałam się, że ta książka aż tak bardzo mi się spodoba, a naprawdę jako rozrywka, jako taka trochę odskocznia, trochę takie wplecenie się w obraz innego świata, to jak najbardziej się sprawdzą te tam, gdzie słońce złoci liście. I jeszcze jest jedna książka tej autorki, Tam, gdzie lasy, coś tam, coś tam. <laughs> I ją też planuję, ja ją mam na regałach, tylko ja zawsze o niej zapominam, bo ona jest krótka, dużo krótsza niż ta i nigdy po nią jeszcze nie sięgnęłam, a zawsze chciałam. W sensie mam przeczucie, że ta książka też mi się bardzo spodoba. Kolejna para bardzo spodoba się fanom Marty Bijan i to jest dosyć ciekawe, biorąc pod uwagę, że ja nie przypadam za twórczością Marty Bijan, to nie jest coś, co by mnie przekonywało do siebie. Natomiast jestem w trakcie słuchania Mchy i paprocie będą naszym grobem. I tutaj w ogóle na samej okładce jest polecajka Marty Bijan. Ja też się już spotkałam z porównaniami tej książki do książki Marty Bijan. Tu jest nawet napisane na tej polecajce od Marty Bijan, to książka, którą sama chciałabym napisać.
I powiem szczerze, one naprawdę są do siebie podobne. To znaczy ja, jako czytelnik, który nie przepada za twórczością Marty Bijan, mam bardzo podobne odczucia. Są związane z tymi samymi aspektami, gdy czytam właśnie książkę Hani Czaban. To jest jej najnowsza powieść, powieść w ogóle wydana w innym wydawnictwie, bo w Times for YA. Dwie jej poprzednie powieści były typową fantastyką. Tutaj mamy póki co literaturę młodzieżową, tylko jest tutaj zagadka trochę paranormalna, mam wrażenie. Ona trochę wchodzi w taką paranormalność, bo mamy tutaj historię pewnego zespołu, który nazywa się Duchy i wiemy, że rok temu, dlatego że sama historia jest prowadzona oczami jednej z ich słuchaczek, tylko słuchaczki, która trochę została zmuszona do słuchania tego zespołu, bo wcześniej go nie słuchała, po prostu pojechała z koleżanką na wydarzenie. I co też jest istotne, już od razu to powiem, bo pewnie później zapomnę, ta książka jest prowadzona ma zwroty do czytelnika, to znaczy nasza główna bohaterka zwraca się do nas przez ty. Jako że niby my jesteśmy odbiorcą, czyli chłopakiem, który zmarł. Bo to, co jest istotne, to na tym wydarzeniu rok wcześniej zmarł gitarzysta tego zespołu, wpadł w zakręt, wjechał w drzewo i rok później dochodzi do tego samego wydarzenia, z tym, że tutaj nie do końca zgadzają się godziny, bo według mediów wokalista, który teraz miał umrzeć, zmarł o godzinie 19, a nasza główna bohaterka widziała go jeszcze o 22. No i co tutaj się wydarzyło, dlaczego się tak wydarzyło, co było tym wszystkim, ja jeszcze nie wiem, bo zostały mi 2 godziny audiobooka, więc jeszcze troszkę przede mną. Na pewno jest to taka książka, gdzie trzeba mimo wszystko przymrużyć oko na pewne rzeczy. Mi one nie do końca pasują, bo uważam, że są zbyt proste, są ewidentnie po prostu pod fabułę stworzone. Można by było to trochę bardziej skomplikować tak, żeby to miało ręce i nogi, żeby moim zdaniem było łatwiejsze do uwierzenia, bo ja w niektóre rzeczy z tej książki absolutnie nie wierzę, bo jestem pewna, że tak by to nie wyglądało w prawdziwym życiu. Natomiast klimat bardzo marto-bijanowski, samo prowadzenie też postaci, to jak to jest skonstruowane, w jaki sposób jest opowiadana sama historia, bardzo mi przypomina Martę Bijan, także tutaj ogromne polecenie dla fanów twórczości Marty Bijan. A porównuję tę książkę typowo do Muchomorów w cukrze, bo jeszcze Wakacji pod morzem nie słuchałam, ale będę, bo widziałam, że jest audiobook już dostępny i też jestem w sumie ciekawa tej książki, bo widzę bardzo sprzeczne opinie. Natomiast jeżeli chodzi o Muchomory w cukrze, to to jest historia, w której mamy grupkę przyjaciół, którzy jadą na wakacje do szklanego domku, domku jednego z nich, właściwie brata jednego z nich, z tym, że jak przyjeżdżają na miejsce, to się okazuje, że ten brat to nie do końca ma kontakt z tym drugim bratem i No jest trochę dziwacznie w tym miejscu, widzimy, że są jakieś zagadki, jakieś dziwna atmosfera między bohaterami. Nie do końca wiemy, o co tam w tym wszystkim chodzi, ale na pewno jest to dosyć ciekawe. I to, co jest moim problemem z książkami Marty Bian, bo to absolutnie nie jest tak, że mi się nie podoba klimat, uważam, że naprawdę świetnie to robi. I to też są takie książki, które bardzo angażują czytelników. Uważam, że gdybym była młodym czytelnikiem, to książki Marty Bian na pewno by mnie mocno, mocno wciągnęły. Tylko do mnie nie do końca przemawiają te zakończenia. I tak też było właśnie w przypadku Muchomorów w cukrze i dlatego martwię się bardzo o zakończenie Mchów i paproci będą naszym grobem. Oczywiście nawiązanie jest do tytułu, bo taki dziwny tytuł, tytuł jednej z piosenek. No i obie książki mają audiobooka. Gdyby ktoś był ciekawy, ale ja dzisiaj mam wrażenie, że mówię trochę bez składu, ładu i składu, także przepraszam. Ostatnia para to jest też coś, o czym wydaje mi się, że wspominałam na kanale, dlatego że jeżeli chodzi o drugą erę Ostatniego Imperium Brandona Sandersona, czyli tej serii, która zaczyna się z Mgły Zrodzonym, a kończy pierwsze Imperium się bohaterem wieków, a później zaczyna się drugie Imperium, którego... Nie drugie Imperium, druga era, która rozgrywa się kilkaset, mam wrażenie, 300 lat później. To tutaj mamy trochę inną budowę w ogóle z samej fabuły, bo nie mamy takiego typowego high fantasy, tylko mamy coś, co mi przypomina oczywiście Kroniki Riri Sullivana. Kroniki Riri to jest 4 tomy to ma, a przynajmniej ta podstawowa, która została wydana. Kroniki Riri ogólnie jeszcze są, w ogóle to jest bardzo rozbudowane i na początku każdej książki jest to gdzieś tam tłumaczone przez Sullivana. Ja nie do końca dalej to rozumiem, ale wiem, że są też dostępne audiobooki. Nie wiem, czy w ogóle one były wydawane, te książki w jakimś wydawnictwie, ale są na pewno audiobooki na Storytelu. A przynajmniej były, jak jeszcze miałam Storytela. Tych innych tomów, których nie wydało wydawnictwo MAG. No i tak. To, co mi tutaj bardzo siebie nawzajem przypomina, to jest dynamika głównych bohaterów, bo w każdej z tych książek mamy dwójkę głównych bohaterów. Jeden jest trochę bardziej złolem, drugi jest trochę bardziej takim przedstawicielem prawa, który jest z krwi i kości. W Kronikach Riri nie do końca, ale mimo wszystko jeden jest tym bardziej dobrym, drugi jest tym bardziej złym i oni ze sobą pracują, współpracują, bo muszą dojść do jakichś tam do czegoś tam muszą wspólnie dojść. Trochę tacy detektywi tamtych czasów, trochę tacy policjanci, trochę tacy bohaterowie tych biednych ludzi, którzy gdzieś tam sobie nie radzą ze złolami. To, jaką w ogóle konstrukcję powieści mają te dwa twory, one naprawdę jakoś tak mam wrażenie, że ze sobą współgrają i fanom jednego spodoba się właśnie to drugie.
Oczywiście Sullivana trzymam trzeci tom, tak żeby się nikt nie, tak, trzeci tom, żeby się nikt nie zdziwił, bo ja nie mam pierwszego i drugiego, mimo że były już wznowienia. Jakoś po prostu nigdy nie miałam okazji ich kupić. A tutaj, tak jak mówię, Stop Prawa to jest druga era. I gdyby ktoś się zastanawiał, czy trzeba czytać, moim zdaniem trzeba, bo jeżeli Was znajdzie nagle ochota na przeczytanie z Mgły Zrodzonego, to są ogromne spoilery. Poza tym w trzecim, bo w Żałobnych Opaskach jest spore nawiązanie do bohatera, który znajduje się, który jest jednym z głównych bohaterów z Mgły Zrodzonego i to na pewno Wam wpłynie w jakiś sposób na fabułę. Także tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że te pary jako tako do siebie dobrałam, ale to były pary dobierane przez długi, długi okres czasu. Miałam taką starą notatkę w telefonie, którą uzupełniałam na bieżąco, jak mi coś przychodziło na myśl, tak żeby nie zapomnieć, bo ja potem po prostu do tych filmów zawsze zapominam, co chciałam z czym porównać. Ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, czy czytaliście którąś z tych książek, czy czytaliście którąś parę. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze, sprawdźmy, czy Wy również się ze mną zgadzacie, że są do siebie podobne. I jeszcze raz dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!